Od najmłodszych lat byłeś przyuczany, abyś, podobnie jak większość twojej rodziny, w przyszłości został aktorem. Wasza grupa teatralna była szeroko znana w okolicy Muriviel, a słuchy o was niejednokrotnie wyszły daleko aż za granice Redanii. Na wiosnę trzydziestego kwietnia pięćdziesiątego czwartego roku w waszej rodzinnej miejscowości mieliście wystawiać wasz najnowszy program, który miał być ukoronowaniem wiosny. Dziś jest Belleteyn. Dzień pełen magii i dziwów. Dzień radości, rozpusty i swobody obyczajów. Jedyny taki dzień w roku, gdy nic nie ma znaczenia, nic innego oprócz Belleteyn. Twój ojciec wraz ze swoją żoną, piękną elfią kobietą, przygotowywał stroje i rekwizyty do spektaklu. Kiedy zauważył, że brakuje wianków, zawołał ciebie, abyś się przyniósł. Pobiegłeś ochoczo przez backstage do wtóru ojca krzyczącego: Nie biegaj tak, Rainer! Miałeś to jednak daleko za sobą. Nie mogłeś się spodziewać jednak, że w ciemnym zaułku zaplecza spotkasz swoją ciotkę o skórze koloru płatków mirtu. Stała tam i konspiracyjnie rozmawiała z jakimś mężczyzną, który bardzo ci się nie spodobał. Twoja stryjeczna mówiła coś o szlachciance z Cintre, spektaklu, szybkiej akcji i likwidacji. Byłbyś odszedł stamtąd niezauważony, gdyby nie cholerne wiadro, które przypadkowo kopnąłeś. Tylko dlatego ciotka zauważyła ciebie. A ty co tutaj robisz, gówniarzu? Dopadł do ciebie w dwóch krokach, złapało za kark jak mego kota. Chyba nie szpiegujesz jak ci od tej grubej świni.
Nie, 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 ja nic, nic nie słyszałem.
No ja myślę. Wypierdalaj! Nawet nie tyle, że upuściła cię, ona rzuciła tobą w kierunku wyjścia z teatru. Jak pamiętasz, zawsze była wredna i lubiła psioczyć na redański wywiad wojskowy. Nie przepadałeś za nią, chyba zresztą ze wzajemnością. Ona była trochę, trochę dziwna i w ogóle nie pasowała do reszty rodziny. Była taka jakby surowa, porywcza, gwałtowna i dzika. Pobiegłeś dalej, zostawiając ciotkę daleko za sobą. Spektakl trwał. Zaproszeni goście najwyraźniej świetnie się bawili, śmiejąc się do rozpuku, a ty, ty nie mogłeś skupić się na swojej roli. Pamiętałeś o tej dziwnej rozmowie ciotki. Widziałeś też na widowni piękną kobietę z naszytą na płaszczu niebieską, aksamitną tarczą z trzema złotymi lwami.
To pewnie o niej mówiła ciotka. Zauważyłeś też, że u wejścia stoi dwóch mężczyzn, których nie powinno tam być. W okolicy szlachcianki z Cintry zauważyłeś tego samego chłopka, który rozmawia z twoją stryjeczną. Zauważyłeś jakiś blask, błysk. Mały kozik pojawił się tuż za szlachcianką. Wiedziałeś, że cokolwiek by się nie działo, to jest ten czas, aby zadziałać. Wybiegłeś zza kulis przed scenę i drżącym głosem wypowiedziałeś kwestię, której nie było w scenariuszu. Popatrzcie, patrzcie, wskazałeś na tę trójkę, aby uwaga wszystkich skupiła się na niej. Mężczyzna za nią natychmiast ukrył nóż. Panna Jutrzenka przybyła nam na wiosne powitanie. Radujcie się wszyscy i śpieszmy na spotkanie. Twoi rodzice byli kompletnie zdziwieni, ale szybko zaczęli improwizować, jak gdyby nigdy nic. Mało powiedzieć, że twarz ciotki stała się czerwona. Podszedłeś do kobiety, wyciągnąłeś ją na scenę, szepcząc, że jest w niebezpieczeństwie. Twój ojciec spojrzał na ciebie z pytaniem, lecz ledwo widocznym gestem głowy pokazałeś mu, że to nie czas na pytania. Spektakl, tym razem głównie improwizowany, trwał dalej. A kobieta okazała się być urodzoną aktorką. W, w akompaniamencie gromkich oklasków zeszliście ze sceny. Jedno, co ciebie zaniepokoiło, to fakt, że nie znalazłeś na sali tych podejrzanych typów. Czekali tam na was, pod bronią, na zapleczu. Wyłaniająca się znikąd ciotka zabrała ciebie za frak, ciągnąc zaułek, podczas gdy trójka zbirów zaatakowała trójkę. Twój ojciec błyskawicznie zareagował, chwytając za metalowy pręt. Dla ciebie, gówniarzu, mam bardzo, bardzo specjalny program. <laughs> Taki, jaki popamiętasz do końca swojego marnego życia, mieszańcu.
Puszczaj mnie! Pu- puszczaj! Pożałujesz tego.
Krzyczałeś, wyrywałeś się, kopałeś, piszczałeś przez łzy, gdy kobieta wiązała twoje ręce. Zacząłeś się miotać panicznie, widząc paskudnie zakrzywiony sztylet, wyciągnięty z zapoły płaszcza. Poczułeś coś dziwnego. Koncentrację pewnej cząstki ciebie.
Tej dziwacznej, jakby płynnej mocy, która od zawsze ci towarzyszyła. To trochę tak, jakby twoja krew zamieniła się w płonący ogień i tenże ogień zaczął z ciebie emanować. Wokół was zaczęły krążyć iskierki, które łączyły się w płomyki. Te, napotykając materię, przypalały ją i pozostawiały czarne ślady na skórach, wypalenia i czerwone podrażnienia. Nagle, nie wiadomo skąd, wyłoniła się twoja matka, atakując ciotkę drewnianą pałą. Wynoś się stąd, blada Scoia'tael, i nie wracaj tutaj! Nigdy! Kolejne wydarzenia potoczyły się bardzo szybko i gwałtownie. Strażnicy zaniepokojeni krzykami wpadli z bronią do teatru. Zbójnicy padli na ziemię ogłuszeni ich obuchami. Ciotka rzuciła się na twoją mamę ze sztyletem. Ty nie przestawałeś krzyczeć. Po chwili ogniste języki zaczęły rozsiewać żar na papier, tkaniny i wszystko to, co było jakkolwiek palne. Twoja oprawczyni, widząc zarzewie pożaru, zdzieliła cię po głowie, tak, że natychmiast poczerniał ci świat przed oczami. Teatr spłonął. Wasza rodzina popadła w długi. A na domiar złego okuci stalowe, pordzewiałe zbroje ludzie wparowali pewnego ranka do twojego domu, zabierając ze sobą elfkę, twoją mamę. Mówią, że trafiła do Drakenborgu pośród politycznych, co nie oznaczało nic dobrego ani dla niej, ani dla was. Nigdy więcej już jej nie zobaczyłeś, tak żywej jak martwej. A od tego czasu minęły lata, w czasie których już dawno przestałeś się łudzić. Drogi twojej rodziny rozeszły się drastycznie i zdaje się nieodwracalnie. Ty za sprawą znajomego czarodzieja trafiłeś do Banard, jakieś dwa miesiące drogi od Muriwiel. A ojciec? Nawet nie wiesz, co się z nim stało, poza tym, że popadł w alkoholizm. Mijały lata. Ty zdobywałeś wiedzę. Wiedzę o magicznych arkanach i uczyłeś się panować nad twoim darem i byłeś tym całkiem niezły. Pewnego dnia do Banard zawitał człowiek z Redanii, który wyglądał jak sługa zubożałego dworu. Przyjechał zresztą nie gorszą karocą, niosąc dla ciebie posłanie od burmistrza Monte Calvo. Jak czytałeś, w tej podgórskiej wartowni poszukiwano mędrca zdolnego doradzać władzy co do spraw lokalnych. Dotarłeś na miejsce. W sali oprócz samego burmistrza czekał na ciebie również mężczyzna, który przedstawił ci się mianem Matthausa Blaviken, który to przez, poprzez zarządcę miasta sprowadził ciebie, aby zaproponować ci intratną ofertę współpracy dla tajnego wywiadu wojskowego Redanii.
Pewnego dnia, gdy chodziłeś po mieście za sprawunkami, z impetem wpadła na ciebie nieznana ci młoda dziewczyna. Nie za wysoka, o ślicznej, okrągłej twarzyczce, przerażonych, ciemnych oczach, głębokich niby lazur wody. O delikatnej urodzie rusałek z okolicznych stawów. Dziewczyna obróciła się przez ramię, wypatrując kogoś, po czym w panice chwyciła ciebie za rękę i pobiegła dalej, jak gdyby nigdy nic, prowadząc ciebie do pierwszego po drodze zaułka. Tam zrzuciła z ramion płaszcz, zostawiając samą kusą i dosyć obcisłą sukienkę, która nie pozostawała zbyt wiele wyobraźni, a było co sobie wyobrażać. Następnie delikatnie, ale stanowczo przyparła ciebie do ściany i stając na palcach wyszeptała melodyjnym głosem: nie zadawaj pytań. Po czym zaczęła ciebie całować, delikatnie i zmysłowo, jak młoda kochanka. Rajnerze, czy odwzajemniłeś te pocałunki?
Hmm, początkowo zdezorientowany tym, co się dzieje. Zacząłem się... Nie, od, nie odepchnąłem jej z początku. Zacząłem się rozglądać, co się dzieje wokół mnie. Dlaczego ta cała sytuacja ma miejsce.
Pachniała truskawkami i wanilią. Była tak ciepła i delikatna, że nie chciałeś, aby ta cudowna chwila się skończyła. Miałeś wręcz wrażenie, jakbyś przeniósł się w inne miejsce.
Trudno się oprzeć takim urokom. Nie było sen- sensu się od niej odpychać, tylko płynąć z nurtem.
Stałeś oparty nie o zimną murowaną ścianę z opadającym tynkiem, a o duży dąb zaraz obok małego, zacienionego jeziorka, w którym kąpały się śliczne, nagie dziewczęta, rusałki wodne. Czułeś nie tylko zapach lasu, ale również wanilii i truskawek, które na chwilę stały się twoim światem. Obok uliczki przebiegli okuci w stal strażnicy. Dziewczyna oderwała się swoimi ustami od twoich. Spojrzała w tamtą stronę dyskretnie. Na jej ustach, drobnych ustach, pojawił się zalotny, zadowolony uśmiech, a w oczach figlarne ogniki. Na policzkach zaś wyłuczony rumieniec wstydu. Każdy inny człowiek, elf czy mieszaniec z pewnością nabrałby się, ale nie ty. Ty wiedziałeś, że on był udawany, a przynajmniej częściowo. Nie zmienia to jednak faktu, że wyglądała bardzo uroczo i bardzo zachęcająco.
No, skoro mamy już to za sobą, Mogę w czymś pomóc panience?
E...
Chyba potrzebna byłaby milady pomocna dłoń, jeśli się nie mylę. Sytuacja nie jest zbyt korzystna dla pani.
Um, dziękuję. Odgarnęła zalotnie kosmyk włosów za ucho. Można tak powiedzieć. A, ale skoro już się całowaliśmy, złapała siebie pod y, biodra, by chciała dodać sobie kurażu. Może pójdziemy na kufelek do kruków, trochę się poznać. No, co ty na to?
Czemu nie? Czemu nie? Ta sytuacja zaiste dość intrygująca i chętnie dowiem się, takie, dzięki czemu miałem przyjemność panią spotkać.
<laughs> Ale co? No, chodźmy. Rumieniec, który dotychczas był teatralnym rumieńcem, teraz faktycznie stał się rumieńcem w pełni naturalnym. Dziewczyna mogła mieć dwadzieścia jeden, może dwadzieścia trzy lata, ale nie więcej. Miałeś chwilami wrażenie, że wykonuje wręcz dziewczęce gesty, żeby wyglądać bardziej uroczo, młodziej, o ile w ogóle się dała być bardziej uroczą. Rozmawialiście długo i na różnorodne tematy, a kufelki zataczały krąg od stołu do ust przez cały wieczór. Przedstawiła ci się jako Adela z Monte Calvo. Okazała się być bardzo inteligentną, obeznaną z naukami, do tego zabawną. Nie krępowała się również przed zadawaniem mniej dyskretnych pytań. Odnosiłeś wrażenie, że próbowała drążyć skałę, uwodzić cię, a także zyskać twoje za- zainteresowanie. Czy dałeś się uwieść Adeli, Rajnerze? Zaiskrzyło między wami coś?
O, ciężko się oprzeć takiej piękności, lecz teatralne sztuczki nieco znane Rajnerowi sprawiały, że czuł, że nie, nie jest w pełni szczera. Poza tym ta dziwna wibracja, nuta magii bijącej od niej, podejrzliwość mimo wszystko wy, wygrała. Starał się nie z, jej nie zrazić do siebie, lecz też nie chciał jej ulec całkowicie. Ciekawość, może jakaś fascynacja, ale chciał o niej wiedzieć więcej i o całej tej sytuacji.
Wyjaśniła ci, że bieda w rodzinie skłoniła ją do pewnej kradzieży i strażnicy ją gonili. A że natrafiłeś się po drodze i byłeś taki męski, po prostu zauważyła szansę i nie tylko na ucieczkę od ręki prawa, ale też na coś być może interesującego. Mijały tygodnie, a wasza relacja rozwijała się. Spędzaliście ze sobą sporo czasu rozmawiając, spacerując, jedząc wspólne posiłki i tak dalej, i tak dalej. Dowiedziałeś się jednak od Mateusa, że góra dała ci pewne zlecenie na południu, w cesarstwie Nilfgaardu. Za parę dni miałeś wyjechać na długi czas, z całkiem realną szansą na to, że już nigdy nie wrócisz. Adela bardzo się zmartwiła. Tym razem szczerze. Przywiązała się do ciebie. Ten rumieniec, który starała się zazwyczaj nosić na swojej pięknej, okrągłej buzi, tym razem nie był udawany. I tym razem w jej oczach zobaczyłeś smutek.
Hmm, też mi smutno z naszego rozstania, ale to powiedział, że musi to być trwa, trwałe rozstanie. Może jeszcze się spotkamy, moja droga.
Mam taką nadzieję. Mam taką nadzieję. Wyglądała, jakby miała się zaraz rozpłakać. Jej piękne, ciemne, brązowe oczy były jakby zasnute mgłą. Widziałeś, jakby jej ramiona się kurczyły. Mogłeś nawet dostrzec ledwie widoczne dla normalnego człowieka ruchy szczęki. Trzęsła jej się żuchwa, jakby zaraz miała faktycznie rozpłakać się.
Chcąc ją pocieszyć, podeszłem bliżej. Delikatnym ruchem obj- objąłem ją jedną ręką, a drugą położyłem na jej podbródku. Nie smuć się. Ma życie zawsze niesie jakieś niespodzianki. Kto wie, co planuje dla nas. A póki nie wy się nie rozstaniemy, możemy jeszcze spędzić kilka przyjemnych chwil. I de- delikatnie całuję ją, tulając się w jej woń truskawki i wanilii.
Wykorzystała tę okazję, jak zazwyczaj.
Z początku delikatnie, a potem bardzo, bardzo namiętnie ciebie całowała. A kiedy skończyliście, tuliła swoją twarz w twoją pierś. Rajnerze, czy, z, czy zrobiliście to?
No jeśli atmosfera była właściwa, to chyba tak.
A więc stało się. Tej nocy nigdy nie zapomnisz. Oj nie. Kiedy byliście ze sobą ten ostatni raz, przynajmniej na bardzo długi czas, Adela już po wszystkim leżała na twojej piersi, wodząc dłonią po nagim ciele, jakby rysowała jakieś czarodziejskie symbole. Um, Rainer,
Tak?
takie pytanie mam, bo, bo, bo widzisz, że, widzisz, że jej twarz oblał rumieniec, ale ten, ten teatralny rumieniec, ten wymuszony, ten, który ty też potrafiłbyś od tak przywołać. Ciężko się żyje tutaj pod Radowidem. Szczególnie nam, czy czarodziejom.
Nie zaprzeczę.
No i moim, mi, moim konfraterkom tak no bardzo nie, bardzo nie na rękę są władze Radowida i myślisz, że dałoby się go odsunąć?
Słucham? Może. Lecz to nie byłoby takie proste. <laughs> Oj, do tego byłyby potrzebne niezłe środki i poparcia. Ale to mo- mogą być tylko marzenia. Jeśli chyba, że uważasz inaczej.
Spojrzała wprost w twoje oczy. Mamy z konfraterkami tak po pewien pomysł i skoro będziesz tam w Nilfgaardzie, to może będziesz w stanie pomóc.
Doprawdy? A jak? Zaciekawiłaś mnie.
Czy, czy pomożesz mi zdobyć poparcie pewnej kobiety? Chodzi o Fringillę Vigo. Czarodziejkę.
Tak, słyszałem. Chyba mało kto w naszej profesji nie słyszał o niej. Ale wyso- wysoko mierzycie, więc widzę.
Myślę, że ona mogłaby nas poprzeć i pomóc, wesprzeć przy obaleniu braciszka. W tej chwili to zamarła. Zorientowała się, że powiedziała o jedno słowo za dużo.
Co powiedziałaś, moja droga?
Ja... Ja... Przepraszam, kochany. Jej rumieniec stał się jeszcze czerwieńszy, ale tym razem prawdziwie. Spuściła wzrok, jak przestała malować na twojej skórze znaki. I wydaje ci się, że zaczęła płakać. Po czym wyszeptała ponownie. Przepraszam, kochany.
Moja droga, co się stało? Wyjaśnij tą sytuację.
Ja... Ja... Ja jestem siostrą Radowida.
Rainer na pewno zamarł na te słowa. Słyszał o starszej siostrze, która miała w przeszłości wyjść za króla Foltesta, a o drugiej wie słyszał tylko pogłoski. Nawet nie wiedział, czy prawdziwe, czy w ogóle dziewczyna żyje. A teraz siedzi obok niego na łóżku. Oj, niespodziewane.